Po prawie 6 miesiącach sezonu zasadniczego w NBA wreszcie przyszła pora na to, co najważniejsze. Playoffy rozpoczynają się już dzisiaj o godzinie 18:30 meczem pomiędzy Toronto Raptors i Brooklyn Nets. Jednak zanim w tę świąteczną sobotę usiądziecie sobie wygodnie przed telewizorami, my przychodzimy do Was z kolejnym odcinkiem Kwarty Z. Temat może być tylko jeden. Playoffy. Do spółki z moimi i waszymi gośćmi porozmawiamy sobie o wszystkich 8 seriach pierwszej rundy i postaramy się wytypować ich zwycięzców. Po drugiej stronie głośnika są z wami Karol Milcarz i Piotrek Zarychta.
Cześć.
Cześć wszystkim.
A z tej strony wita Was jeszcze Krzysiek Uzdowski. I już nie przedłużając, bo na te playoffy i tak naczekaliśmy się już wystarczająco długo, zaczynamy. To co najlepsze zostawia się na sam koniec, więc na pierwszy ogień Wschód i seria Indiana Pacers Atlanta Hawks. Chłopaki, przy każdym pojedynku wybierzemy sobie jego MVP, X-Factora i największe siły obu zespołów. No i właśnie, jak myślicie, co jest największą siłą bądź kluczem do wygranej drużyny, która wydaje się być bez wątpienia faworytem tej serii, czyli Indiana Pacers? Piotrek.
Zdecydowanie najważniejsze moim zdaniem dla nich będzie powrót do pewności siebie. Jeżeli oni odzyskają pewność siebie w swojej grze, to za tym pójdzie lepsza obrona, za tym pójdzie ten bardziej płynny atak i dla mnie to jest przede wszystkim klucz, żeby oni odzyskali to wzajemne zaufanie wśród zawodników, bo tego gdzieś zabrakło. To się gdzieś wszystko rozbiło od momentu, jak Roy Hibbert powiedział, że za mało rzutów oddaje, że chciałby ich więcej oddawać. Do tego doszła w międzyczasie bardzo słaba forma w tym roku kalendarzowym Paula George'a, przynajmniej w porównaniu do tego, co pokazał na początku rozgrywek. No i gdzieś to wszystko się rozjechało, brakowało z ławki CJ Watsona, odszedł Danny Granger, to się wszystko gdzieś tam porozsypywało, więc dla mnie kluczem od strony Pacers będzie przede wszystkim powrót do zaufania, żeby zawodnicy wzajemnie sobie ufali i żeby złapali z powrotem tą pewność siebie.
Karol?
Nie, no niewątpliwie, to jest prawda. Rzeczywiście Pacers w ostatnich miesiącach tej pewności stracili, byli takim zespołem dobrze zbudowanym, dobrze rozumiejącym się, a po tych wszystkich wymianach, przyjściu Bynuma, potem trenera, to wszystko się zmieniło. W serii z Atlantą tak naprawdę ja bym oczekiwał jednego. Paul George jest liderem tej drużyny i bez względu jak śmierdząco gra Roy Hibbert w ostatnich miesiącach, to Paul George powinien wejść na wyższy poziom. W meczach z Hawks grał nieźle, rzuca swoje punkty, ale w tej serii tak naprawdę nie powinien nikt go zatrzymywać, tak? Przeciwko niemu będzie grał głównie DeMarre Carroll, no, niezły obrońca, ale z którym Paul George może sobie poradzić. Indiana naprawdę musi się postarać w defensywie, bo widzieliśmy, że z Oklahoma City ostatnio potrafili wrócić na właściwy tor i mają to w sobie cały czas. Roy Hibbert myślę, że jeszcze się w serii z Hawks nie odnajdzie.
ale z biegiem czasu powinien pomału iść do przodu. I taka mała rzecz, o której jeszcze pewnie będziemy mówić, ale tak zwrócę na to uwagę, że Pacers powinni mocno wejść w tę serię. Dwie porażki, które zaliczyli z Hawks, no to była wina fatalnych wejść w mecz. Właściwie w pierwszych kwartach przegrywali dwucyfrową różnicą, rzucając beznadziejnie z gry, rzucając głupie rzuty z półdystansu, trójki, nie ruszając piłką. I te początki meczów dla Indiany, żeby ten mecz jakoś ustawić sobie i grać na takim większym spokoju, będą tutaj kluczowe.
No właśnie, Karol, wspominałeś o tym zwycięstwie Pacers nad Oklahoma City Thunder w przedostatnim meczu sezonu. Jak myślicie, czy to może być taki bodziec, który pomoże zespołowi z Indiany dobrze wejść w play-offy? Pamiętamy, że Indiana bardzo, bardzo dobrze broniła wtedy Kevina Duranta, który skończył mecz ze skutecznością 2 na 11 z dystansu. No, przeciwko Hawks nie mają Pacers takiego rywala jak KD, ale czy ten mecz z Thunder nie pomoże Pacers w kolejnych meczach playoffów, jeśli do nich dojdzie? Karol.
No, powinno to być taki bodziec, takie troszeczkę pewności siebie, aczkolwiek nie przeceniałbym tego, to już było z tydzień tam jakiś czas temu, jak się wejdzie w play-offy, to właściwie zawsze jest czyste konto, ale dla Indiany ta końcówka, chociażby mecz z Milwaukee, kiedy grali sami rezerwowi, ten mecz z Oklahomą, troszeczkę musiał naprawić nastroje, aczkolwiek ja nie zauważyłem w wypowiedziach takiej wielkiej, wielkiej pewności. Oni chcą właśnie od początku jakoś to zbudować i dobrze, że trafili na Hawks, bo z Bobcats, czy już nie mówiąc o Toronto, mieliby większy problem, ale na pewno bardziej bym liczył na po prostu wejście w pierwszy mecz. To im da większą pewność, a nie sam mecz z Oklahomą. Jeżeli nie wejdą dobrze w pierwsze spotkanie, pierwszą kwartę, drugą kwartę, to mogą mieć koszmarny problem, bo w przypadku, gdyby, no nie daj Boże dla nich, przegrali któryś z meczów z Atlantą u siebie, to mogą być naprawdę w trudnej sytuacji, bo przegrali ostatnie 13 z 15 spotkań w Atlancie. I w zeszłym roku też w playoffach przegrali obydwa mecze w Atlancie, więc mogą się zagotować, a oni nie są drużyną, która ofensywnie cię przegoni, tylko muszą defensywnie. A Hawks przynajmniej mają ten atut, że mają trenera, który na ofensywie świetnie się zna. Mike Budenholzer, który uczynił tą drużynę po cichu naprawdę ładnie, grającą nieźle w koszykówkę i oni są na drugim czy trzecim miejscu pod względem asyst. I jeżeli Indiana da się jakoś rozhuśtać Hawks i nadać im trochę tej pewności siebie, to naprawdę Indiana może mieć poważne kłopoty. Dlatego wejście w tą serię będzie dla nich bardzo, bardzo istotne.
Wyobrażasz sobie, Piotrek, że coś takiego Karol mógłby powiedzieć 2 miesiące temu chociażby?
Nie no, zdecydowanie nie. 2 miesiące temu byliśmy na stanowisku takim, że Pacers są na pierwszym miejscu w lidze, że Pacers są pierwszym kandydatem do mistrzostwa, że jeszcze Evan Turner będzie udoskonaleniem w stosunku do Danny'ego Grangera, a ja mówiłem też o tym, że Andrew Bynum będzie dużym wsparciem w playoffach. No i w tej chwili
No to nie trafiłeś troszeczkę z tym Andrew Bynumem, no ale rzeczywiście...
muszę się rakiem wycofywać, no niestety.
Tak. Tak, a to jest taka magia przewidywania właśnie w NBA, gdzie właściwie o to chodzi, że czasami się tak nie trafi zbytnio.
Nie no, oczywiście, no.
I rzeczywiście 2 miesiące temu ja i tak cały czas stawiałem Miami, ale bardziej z przekonania, bo w zeszłym roku przecież było 7 meczów, było bardzo blisko, a w tym roku Indiana była lepsza, więc z logicznego punktu widzenia wydawałoby się, że są w stanie. Natomiast teraz Indiany nie widzę w finale konferencji, tak? I myślę, że nie wiem, czy wpłynie na to seria z Hawks, na to moje zdanie. No chyba, że naprawdę zagrają świetnie. Dużo się potrafi zmienić. No i tak raz na wozie, raz pod wozem. Takie decyzje, jak się podejmuje z wymianami, to zawsze może przynieść coś dobrego i niekoniecznie dobrego, tak jak w tym przypadku.
Znaczy ja trochę się boję, że ta wymiana właśnie z Dannym Grangerem odbije się Pacers w tym sezonie czkawką, tak samo jak się odbiła Boston Celtics oddanie Kendricka Perkinsa. Oni wtedy od razu w tym...
Tak, bo potem mieli kontuzję i nie mieli kim grać, nie?
To się zgadza. Oni dopiero rok później, jak sobie ułożyli ten skład na nowo, to wtedy weszli do finału konferencji i tam zmusili Miami Heat do 7-meczowej serii. Nie wiem, nie mam przekonania, tak jak i ty w tej chwili do Pacers. Natomiast wiadomo, play-offy to jest zupełnie inna koszykówka. Z Atlanta Hawks oni sobie powinni mimo wszystko poradzić. Nawet jeśli przegrają jeden mecz u siebie w tych pierwszych dwóch, to ja i tak dalej wierzę, że oni tych Hawks przejdą, bo Hawks po prostu nie mają aż tak wielu armat i gdzieś tam na pewnym etapie to fajne granie Jeffa Teague'a, Paula Millsapa, rozciąganie defensywy przez Pero Anticza, gdzieś to się skończy i tutaj będzie problem dla Hawks. Natomiast dla mnie kluczem będzie druga runda i to, czy oni sobie poradzą z Raptors albo z Nets, bo wygranie z którymkolwiek z tych drużyn będzie dla nich już takim pokazaniem, dobra, jesteśmy silni.
Dobra,
Pokonać Hawks nie będzie jakimś wielkim problemem.
na drugą rundę przyjdzie jeszcze czas. My tym samym omówiliśmy sobie klucze do zwycięstwa Pacers. Teraz przejdźmy do, nie wiem, czy odpowiada, czy to w ogóle odpowiednie nazwać to kluczami do zwycięstwa Hawks może.
Nie, bardzo odpowiednie. Nie, ja bym, to tak śmiejemy się z Hawks. Ty chyba napisałeś taki śmieszny power ranking odnośnie Atlanty.
Tak.
Natomiast to jest prawda, jeżeli Atlanta grałaby z kimkolwiek innym niż z Indianą w pierwszej rundzie, a oni z Indianą nie grali dobrze i nie grali dobrze w żadnym meczu. We wszystkich meczach mieli z nimi kłopot. Tam chyba tylko jeden mecz wygrali trochę wyżej.
I naprawdę ja na przykład mam taki typ, że Indiana wygra dopiero w 7 meczach, że to będzie brzydka, długa seria. Chociażby dlatego, że co prawda Jeff Teague i Paul Millsap nie radzili sobie z Indianą kompletnie. Znaczy Jeff Teague jeszcze jako tako, ale Paul Millsap grając przeciwko Westowi i Hibbertowi męczył się niemiłosiernie, tam nie wiem czy 20% nawet chyba nie osiągał. Ale chociażby Pero Antić, to jest dla mnie ciekawy zawodnik. Zobaczymy, na razie grał tylko 2 mecze i rzucał 60% za 3. I to jest człowiek, który wyciągnie Roya Hibberta. Roy Hibbert nie będzie mógł sobie stać pod koszem, bo Pero będzie odpalał te trójki, trafia 33%, więc no, miał trochę farta z Pacers, że tak mu wychodziło. Ale wyobraźcie sobie, jeżeli Pero Antić wyciągnie tą obronę i Hawks zaczną ruszać piłką, a to potrafią robić o wiele lepiej niż Pacers, to kto wie, jak to może wyglądać. I dla mnie kluczem dla Hawks będzie to, żeby właśnie wyciągać Hibberta, trafiać trójki i to jest tak naprawdę jedyna dla nich nadzieja, bo pod koszem gra Millsapa była nierówna, była słaba w tych meczach z Pacers, dlatego tutaj będą mieli duże problemy.
Ja się zgadzam w 100%. Ta gra obwodowa będzie tutaj zdecydowanie najważniejsza. Ja tak sobie w tej chwili na szybko spojrzałem statystyki Pero Anticia i on rzeczywiście najlepsze skuteczności notuje przeciwko drużynom, które mają solidnie broniących centrów. Najwyższa skuteczność 60% z Indianą i z Los Angeles Clippers, gdzie jest twój ulubieniec DeAndre Jordan.
Tak. <laughs>
Dalej Golden State Warriors z Andrew Bogutem 54,5% i 50% na Chicago Bulls z Joakimem Noah i 50% na New York Knicks z Tysonem Chandlerem. Więc to jest ewidentny sygnał, że Antić będzie wychodził na obwód i oni spokojnie mogą wystawić taką piątkę, która będzie grała takie klasyczne 5-0, wszyscy rozstawieni po obwodzie. Ma Antić, Millsap, do tego nie wiem, Korver, DeMarre Carroll i Jeff Teague. Wszyscy mogą grać na dystansie i rzucać trójki.
Tak. Tak.
I łatwo wtedy, wiesz, penetracja z obwodu i już nie ma możliwości pomocy, bo ktoś odchodzi na pomoc i jest od razu szybki, szybki ruch po obwodzie, to co świetnie Budenholzer ich nauczył, właśnie wynosząc San Antonio Spurs, więc tutaj to jest ten klucz dla mnie. A przy okazji, nawet jeśli już będą wchodzić rezerwowi, to i Mike Muscala mi się ostatnio fajnie pokazał w jednym z ostatnich spotkań, chyba rzucił chyba 16 punktów, trafiając większość rzutów z półdystansu, nie właśnie spod samej dziury. Także oni mają ciekawy, ciekawy skład. Szkoda, że oczywiście nie ma Ala Horforda. Natomiast no bez niego też sobie muszą jakoś radzić. No, ale ja nie obstawiałbym ich więcej niż jedno zwycięstwo, bo mimo wszystko To jest zbyt dużo warunków do spełnienia, żeby oni mogli coś więcej ugrać.
Tak No tak.
Jeszcze warto powiedzieć, że ten matchup pomiędzy Pacers a Hawks to będzie pojedynek z dwoma ekipami o najgorszym bilansie wśród tych drużyn z playoffów po All-Star Game. Zarówno Indiana Pacers, jak i Atlanta Hawks to najgorsze drużyny, które mają najgorszy bilans po All-Star Game. W przypadku Pacers jest to bilans 15-14, w przypadku Hawks jest to bilans 12-18.
Czyli nie możemy się dziwić, że już tam jedno czy dwa spotkania będą na NBA TV. Jakoś się nie jestem w szoku z tego powodu.
Tak, to nie jest niespodzianka. No ale okej, powiedzieliśmy sobie o, niech będzie Karol, kluczach do zwycięstwa Hawks.
Tak, ja jeszcze jak mógł jedno dodać klucz dla Indiany, bo nie wspomniałem o tym. Lance Stephenson. Jak tak patrzę na Hawks, to nie wiem, kto ma go kryć tak naprawdę. No, Lou Williams, Kyle Korver, ktokolwiek by tam wszedł, Lance Stephenson powinien po prostu wejść na wyższy poziom, a miał średnio 8 punktów i po 4 asysty, 4 zbiórki. Jeżeli on zacznie dyrygować, to powinien roznieść tam, bo nie ma kto go kryć w Atlancie. Nie wiem, kto go będzie tak naprawdę krył, bo Atlanta nie ma jakichś wybitnych obrońców. I tutaj też myślę, że Lance powinien troszeczkę się bardziej postarać i wtedy będzie łatwiej. I nie będzie 7 meczów, ale nie wiem, ja tak obstawiam, że jednak te 7 meczów, nie wiem, czy z przyjemnością, niekoniecznie może z przyjemnością, ale zobaczymy.
No zaspoilerowałeś nam trochę swoje typy. Chłopaki, MVP serii. Tutaj chyba powinniśmy być w miarę zgodni, że będzie to pewien skrzydłowy Indiany Pacers.
Tak, to będzie pewien skrzydłowy Indiany Pacers o nazwisku David West. To będzie, moim zdaniem, to będzie zdecydowanie MVP tej serii. Bo Paul George dalej będzie próbował udowadniać wszystkim, że jest Kevinem Durantem w ofensywie i będzie ciskał trójki przez ręce zupełnie niepotrzebnie, a David West spokojnie upchnie Paula Millsapa, dostanie piłkę na low poście, trafi tyłem do kosza albo rzuci coś z półdyszki i to on będzie tutaj moim zdaniem tym najważniejszym zawodnikiem, bo właśnie przez to, co powiedzieliśmy, że Hawks będą chcieli grać bardzo obwodowo, to Frank Vogel będzie zmuszony sadzać na dłuższe okresy na ławce Roya Hibberta i wtedy to West będzie grał jako ten środkowy i to wokół niego będzie się kręciła gra i dlatego jego właśnie obstawiam jako zawodnika, który będzie tym MVP. Zresztą on miał dosyć porządne mecze przeciwko Hawks w tym sezonie. On ma tam średnią 15 punktów i 50% z gry, także to są naprawdę przyjemne, przyjemne statystyki.
Wiesz co, powiem ci jeszcze, zanim Karol coś doda od siebie, dlaczego według mnie David West nie będzie MVP tej serii. David West nie będzie według mnie MVP tej serii, gdyż jej X-faktorem będzie Pero Antić, o którym już troszeczkę mówił Karol. To właśnie David West był zazwyczaj odpowiedzialny za krycie Pero Anticia i niezbyt mu to w tych dwóch spotkaniach pomiędzy Pacers a Hawks wychodziło, kiedy musiał wychodzić na dystans i próbować zamykać te trójki rzucane przez Macedończyka.
A to wydaje mi się, że jakby Hibbert wychodził, to byłoby jeszcze gorzej.
Możliwe, możliwe, chociaż tak.
No oni się zamieniali tam i ktokolwiek by to by było właśnie źle i dlatego, znaczy mi się podoba wybór Davida Westa, szczerze mówiąc, jako MVP, bo myślę, że to jest możliwe, aczkolwiek ja obstawiam Paula George'a. On musi w końcu wziąć się za siebie i sam mówił, że za bardzo mocno, nie wiem, forsował tą grę i myślę, że korzystając z tego, że naprawdę nie mają masy dobrych obrońców gracze Hawks, to w końcu Paul George pójdzie po rozum do głowy i zacznie grać bliżej kosza. Nie będzie odpalał tych trójek przez ręce, ani rzutów z półdystansu, nawet po tych dwóch zasłonach z obrotu, z obrońcem na twarzy. To nie jest jeszcze zawodnik, który potrafi to robić. Zresztą ktokolwiek by to robił, to i tak są rzuty niskoprocentowe, jak nie jesteś, nie wiem, Geraldem Greenem, który tak potrafi, ale nie wiem, no może przesadziłem, ale Gerald Green to potrafi. I Paul George, myślę...
Myślałeś o Geraldzie Greenie, a nie o Kevinie Durancie?
To by było zbyt oczywiste, tak? Chociaż KD nie odpala że takich turnaroundów. Nie, on jest na tyle wysoki, na tyle dobry, że nie musi się bawić w takie rzeczy. <laughs> Ale myślę, że Paul George powinien w końcu zacząć grać bliżej kosza i powinni zacząć go ustawiać bliżej kosza, bo jak nie wrócić do dobrej formy, do dobrego rytmu, jak nie poprzez łatwe punkty, przez rzuty wolne, których też nie ma mniej, przez to, że ta gra właśnie. Tak jest najlepiej wrócić do rytmu, a taka seria z Hawks byłaby lepsza niż powiedzmy seria z Bulls, tak? W drugiej rundzie. Bo w drugiej rundzie będą z Bulls, chyba że Washington tutaj. Więc myślę, że Paul George powinien, to jest wręcz konieczne dla niego, żeby on tutaj się wykazał, aczkolwiek jest to możliwe właśnie, że on jednak się nie zmieni i tutaj wtedy będzie kluczowym graczem David.
No ja tutaj mam tak jak Karol, moim MVP też będzie Paul George, głównie dlatego, że myślę, że Paul ma bardzo dużo do udowodnienia. Jeszcze te kilka miesięcy temu on był trzecim kandydatem do MVP, teraz nie wiem, czy Paula George'a mielibyśmy nawet w dziesiątce najlepszych kandydatów. Bardzo możliwe, że z tej dziesiątki Paul George wypadł po tym fatalnym okresie gry Indiany Pacers. Czas nas goni cały czas. No właśnie, więc przejdźmy do tego ostatniego schematowego punktu naszej zapowiedzi. X-Factor serii Indiana Pacers kontra Atlanta Hawks. Czy tak jak u was będzie tak jak u mnie, że X-Factorem tej serii będzie ten Macedończyk, o którym już kilka razy dzisiaj mówiliśmy?
Wiesz co, nie. Dla mnie X-faktorem tej serii będzie któryś z zawodników z ławki Indiana Pacers. Może to być ku zaskoczeniu Evan Turner, ale prędzej wydaje mi się, że będzie to CJ Watson, bo George Hill jest w podobnym dołku jak Roy Hibbert i ktoś będzie musiał z ławki tą grę pociągnąć i obstawiam, że będzie to CJ Watson, który może podobnie wyglądać w playoffach, jak wyglądał w tym meczu z Oklahoma City Thunder, gdzie rzucił najwięcej w sezonie 20 punktów.
Poza tym Watson ma sporo doświadczenia z playoffów i z gry w poprzednim sezonie w New Jersey Nets i jeszcze 2 lata temu w Chicago Bulls. Także dla mnie Watson może być takim X-faktorem z ławki. No oczywiście też Lance Stephenson, ale w tej chwili Lance Stephenson już nie jest X-faktorem, tylko jest gwiazdą drużyny, więc dlatego Stephensona ja tutaj bym nie obstawił.
No ja poszedłem inaczej, obstawiłem Lance'a. X-Factor, chociaż wiadomo, że to jest jakiś gracz drugiego, trzeciego planu. Gdybym obstawił, że Hawks mają wygrać tą serię, to byłby to Pero Antić. Na pewno, zdecydowanie on.
Ja wstawiłem Pero Anticia do Drive to the Finals pierwszego dnia, więc ściskam kciuki.
Ale jeżeli... O, ambitnie, ambitnie widzę. Ja jeszcze właśnie muszę wstawić, tak. Przeważnie przegrywam, bo przez kilka dni zapominam i jest koniec. Dobra. Lance Stephenson właśnie dlatego, że nie grał jak gwiazda przeciwko Hawks. Nie grał jak gwiazda, a potencjał ma bardzo duży. A przeciwko obronie, która nie jest genialna, nie ma zawodników, którzy są stoperami, powinien sobie poradzić i odciążyć Paula George'a czy Davida Westa, rozbić tą obronę, stworzyć jakieś rzuty z obwodu, z czystych pozycji. Dlatego Lance'a i po jednej stronie, i po drugiej stronie parkietu i chociażby taka energia, która jest Indianie bardzo potrzebna. Tej energii, której Indiana nie ma, tak coś pozytywnego po jednej stronie i po drugiej stronie parkietu. Myślę, że dlatego on będzie X-Faktorem, no pomimo, że rzeczywiście no jest graczem prawie All-Star, a właściwie All-Star.
Dobra, chłopaki, no to do każdej serii jeszcze na sam koniec jej zapowiedzi przygotowałem po 3 pytania, które tutaj zaraz wyciągnę ze swojego magicznego kubeczka. Na jedno pytanie a propos serii Pacers Hawks już teoretycznie odpowiedzieliśmy, ale o tym troszeczkę później. Najpierw Roy Hibbert w tym sezonie przeciwko Atlancie Hawks notował średnio na poziomie 5 punktów, niecałych 4 zbiórek na mecz i 28% skuteczności z gry. Czy to są liczby, które powinny martwić fanów Pacers, czy jednak wielki Roy obudzi się na tą pierwszą rundę i poradzi sobie z tymi strasznymi rywalami z Atlanty? Piotrek.
Ja obstawiam, że Roy Hibbert troszkę się obudzi, będzie troszkę lepszy niż dotychczas, natomiast to nie będzie taki skok jakościowy, jak widzieliśmy go w finale konferencji rok temu. Także lepiej, ale jeszcze nie na tyle dobrze, jakby wszyscy fani Pacers chcieli.
No ja tu się zgadzam. Myślę, że ten matchup w ogóle z Atlantą nie za bardzo Royowi pasuje. Tam będzie ciągany po obwodach, więc myślę, że w tej serii on nie będzie kluczowym graczem zbytnio.
Znaczy wiesz, to tak, ale w sumie z drugiej strony to też tak nie możemy brać tego jako pewnik, bo jak grają z Miami Heat, no to często i tak grali w poprzednich playoffach, no to Hibbert często był wyciągany, czy to chociażby do Chrisa Bosha. No i gdzieś tam no, był do tego zmuszany. Natomiast Tego bym nie dawał jako podstawowy warunek. Raczej to jest po prostu w beznadziejnej formie, że dostaje 15 baniek i zamiast grać na 15 baniek, to gra na półtorej bańki w tej chwili.
No, wypada mieć tylko nadzieję, że Roy się obudzi. Jak dostawał ten kontrakt, to pamiętam, że pierwsze miesiące, 2 czy 3 grał jak kompletna sierota. Zupełnie, a potem nagle się obudzi, więc wiadomo, że potrafi. Tak? To nie jest przypadek, że on przez sezon czy półtora grał dobrze i teraz nagle przestaje. Wiem, że potrafi i myślę, że seria z Hawks będzie takim początkiem, aczkolwiek nie oczekiwałbym tutaj cudów.
Ja jeszcze tak jedną rzecz, zanim Krzychu zadasz następne pytanie, bo tak pamiętam, bardzo często wielu ludzi narzekało na skuteczność rzutów z gry DeMarcusa Cousinsa i bardzo mocno go krytykowało.
Mhm.
To ja polecam spojrzeć statystyki właśnie Roya Hibberta. Dwukrotny zawodnik All-Star Game, człowiek, który zarabia kilkanaście milionów dolarów, ma za sobą 6 sezonów w NBA, ani razu nie trafił 50% z gry, mając ponad 2,20 wzrostu. No to jest fatalna statystyka dla takiego zawodnika.
Tak jest.
No.
Dobra, no to przejdźmy do tego drugiego pytania, na które już teoretycznie odpowiedzieliśmy. W skrócie brzmiało ono, czy Indiana rzeczywiście może się męczyć z tymi Hawks. Karol już mówił, że ma Hawks w 7 meczach. Ty, Piotrek, wspominałeś o tym, że masz Pacers w 5 meczach, więc...
Tak, Pacers, ale u mnie Pacers wygrają.
A, Pacers, tak, okej, sorry, pomyliłem się.
Pacers, nie Pacers.
Pacers.
<laughs>
<laughs> Jak się broni.
Aż tak to nie, no.
<laughs>
<laughs>
Okej, Karol ma Pacers w 7, Piotrek ma Pacers w 5.
Znaczy,
No i teraz spróbujmy rozstrzygnąć, który z was ma rację.
wydaje mi się, nieskromnie powiem, że zapewne ja mam rację. Natomiast nie, słuchajcie, to jest tak, że oni się będą męczyć w każdym spotkaniu.
No tak samo jak z tym Andrew Bynumem pewnie, nie?
Tak, oczywiście. Andrew Bynum jeszcze wróci i w serii z Miami Heat pokaże.
Ja też na pewno mam rację, bo typowałem Dallas Mavericks, że odpadną w pierwszej rundzie z Portland w 2011, więc no.
Nie, tak serio mówiąc, to wiadomo, wróżenie sposób, czy będzie 4-1, 4-3, czy jakikolwiek inny wynik. Natomiast ja obstawiam, że niezależnie od tego, czy się zakończy w 4, czy w 6, czy w 7 meczach, to Pacers w żadnym meczu nie będą mieli łatwo z własnej winy, bo nie mają dobrego ataku i przez to będą się męczyć. Oni obroną mogą grać na swoim bardzo wysokim poziomie, ale przez brak właśnie dobrego ataku będą się męczyć i tak w każdym spotkaniu z Hawks.
Karol?
Ja myślę, że będzie to jednak na pewno więcej niż 4 mecze. Indiana nie sądzę, żeby mogła zesweepować. Ja obstawiam w 7, dlatego że są w słabej formie. A skoro Piotrek mówi w 5, ja w 7, to pewnie skończy się w 6 i będzie fajnie.
Tak jak rok temu.
Tak, tak jak rok temu, tak? Gdzie każdy zadbał chyba o własny parkiet i dopiero na końcu Indiana wygrała te ostatnie mecze.
Tak, dokładnie.
No.
Dobra, no to ostatnie pytanie. Jak ważne jest dla Pacers pewne, z podkreśleniem pewne zwycięstwo w serii z Hawks i jeszcze bonus do tego pytania. Jak myślicie, czy gdyby Pacers bardzo męczyli się z tą Atlantą, może nawet mieliby odpaść w tej serii, o czym boimy się wspominać? Jak poważne zmiany nastąpiłyby w klubie z Indiany w zbliżającym się powoli off-season?
Jeżeli by odpadli, to Larry Bird zrobi tam paru osobom zupy jesień średniowiecza i nie wyobrażam sobie innego wyjścia. Czy inna kwestia, że byłoby mi bardzo szkoda przede wszystkim Larry'ego Birda, bo on już raz doprowadził Indiana Pacers swoją pracą na prawie szczyt NBA i później Ron Artest ze Stevenem Jacksonem i Jermainem O'Nealem stwierdzili, że chętnie przystaną na warunki kibiców w Detroit i rozpieprzą ten zespół w drobny mak. I jakby w tej chwili przegrał, no to byłaby całkowita klęska jego polityki, no bo to on stoi za tym transferem w połowie sezonu i to on dał ten sygnał drużynie, że nie jest do końca zadowolony z tego, co robią, mimo że byli na pierwszym miejscu. Więc jeżeli oni by odpadli, co jest bardzo mało prawdopodobne, to tam rzeczywiście może dojść do wielkiej rewolucji. Paru zawodników może pożegnać się z drużyną.
No myślę, że na pewno by tak było. To był szczerze mówiąc szok mimo wszystko, mimo tej formy Indiana Pacers. Nie sądzę, żeby odpadli. Z drugiej strony nie wiem, czy nawet jakby odpadli, czy to by się nie przydało, no bo wtedy mieliby naprawdę by motywację, żeby coś pokazać. Bo no takie centrum tej drużyny mają Hibberta, Westa, Hilla, Paula George'a zakontraktowanych, CJ Watsona też. Aczkolwiek nie chciałbym być w skórze Franka Vogela, jeżeli by odpadli w pierwszej rundzie. A czy to zwycięstwo z Hawks takie łatwe da im pewności? Na pewno. Oni by tego potrzebowali, żeby uwierzyć w siebie i zmierzyć się z Bulls i tej pewności w siebie nabywać. Zresztą ich takie serie playoffowe w historii też tak wyglądały. No w zeszłym roku no też nikt nie mógł być po prostu w ekstazie po serii Sox, a jednak prawie weszli do finałów NBA, więc ja na miejscu Pacers naprawdę bym się skoncentrował od pierwszej sekundy tej serii z Hawks i wtedy naprawdę oni jeszcze mogą nas zadziwić, chociaż mi się nie wydaje, ale jest to możliwe. No jednak defensywa wygrywa mistrzostwa, więc Szansa jest.
Dobra, no to na sam koniec formalność, bo typy już wasze znamy. Karol, jakim wynikiem skończy się seria Pacers Hawks?
Pacers wygrają w 7 meczach.
Piotrek?
Pacers w 5.
No ja się początkowo zastanawiałem, czy tutaj nie dać sweepa dla Pacers, ale przekonaliście mnie, że Hawks mają jakieś argumenty w tej serii i też, tak jak Piotrek, dałem Pacers w 5. Pomyliłem się a propos Heat, bo właśnie teraz przechodzimy do kolejnej serii.